Minęło zaledwie chyba z trzy, cztery miesiące od Kick the Buddy Forever i teraz wracamy z ze zdwojoną siłą.
So? Hey, you be all broken. Mama told me not to come.
Teraz
This is my home, not the Hurt Locker.
bomba.
I'll never sleep again.
Ale go wybuchła. Ja tu teraz widziałam takie coś fajnego, jak, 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 jak na przykład...
Have you been to the moon?
Yy, co to jest? Co to jest?
It's already too hot.
Hm. Co to się zrobiło? Kick the Buddy, czy ty, czy ty nadal żyjesz? Ja się zastanawiam nadal. Czy on nadal żyje? O!
Good choice. Use that every time.
O, jakiś te, jakiś robot. Hop. Nie, co? Nie, to wybuchło. Wybuchło to. O, nie. Widziałem, że robot kuchenny strzela bomby. Dobijemy go tym.
Enough.
To za bardzo nie chcą z nami współpracować. Bierzemy to.
Yeah, that'll work. That'll work.
Tego nie testowałem jeszcze.
I'm gonna go play a couple of your other iPhone games. Weirdly awkward.
Strzykawki. A to jest nudne, te strzykawki są nudne trochę. Ej, wie, weźmy... Yy, yy, mam dużo pieniędzy, to weźmy paliwo.
Water, water everywhere. Thank you.
Wypiję, tak. I chyba zaraz pękniesz. O kurde. Pęknął. Amen. Amen, pęknął. Dlaczego mi się gra wyłączyła? Coś wy... W, bo... Przepraszam, że się gra wyłączyła, ale... Chyba mam jakieś lagi. Sam nie wiem, od czego to jest.
Ja gram na, na tablecie, to więc może być z tym mały problem. Mogę wam przyznać, bo jakaś reklama mi się zaraz włączy. X D.
Well, I'm ready to get started.
Wow, jesteś. Chyba to paliwo było jakieś zbugowane. Sam nie wiem, co to było. O, to roślinka, która go zje chyba. Nie przemyślałem się. W ryj.
I am wrapped in darkness.
Jedz.
Excuse me. Oh!
Zjedz go całego. I tak on niepotrzebny do niczego. K O! To oznacza, że go pokonaliśmy. To jest dobrze. Mm. Co się dzieje? Ja nie chcę sobie opływać V I P-ów. Mam jednego, to mi wystarczy chyba. To mi chyba wystarczy, że wydałam dwadzieścia złotych na tą gierkę.
I'm gonna check out some of your other apps, all right? I gotta pull myself together.
Żeby nagrać film. Teraz musicie zostawić lajka w górę i suba, bo, bo jak widać włączają się tu reklamy. Muszę wam niestety jedno przyznać, że jest bardzo, jest to bardzo, bardzo, bardzo dużo reklam w tej grze i ja gram z włączonym Wi-Fi, to więc jak, jak u was, jak wy wolicie, ja gram z włączonym,
Come enjoy my box with me. So cool!
to halo, przecież nie są święta, to są, teraz jest Wielkanoc, to trzeba jakąś wielkanocną jajkę dać. Hop, tu. Króliczek, ale słodki. Na pewno ci nic nie zrobi.
Mama!
Tylko cię lekko ugryzie.
Oi!
Nie tańcz sobie tak. My ci nie pozwalamy tańczyć. Buddy ty.
Ah, uh, yeah, yeah, that'll work.
Badusiu, mój kłębusiu. Co to jest?
That's not right. Oh my God, enough!
Kurde, niszczarka. Do papieru.
I can't feel any...
Koniec.
Przepraszam, ale to jest bardzo dużo reklam w tej grze. I ja nie chcę włączyć. I teraz chyba będzie wszystko dobrze, widzowie. Tak więc testujemy zaraz bombę atomową i go wysadzimy i będzie to koniec odcinka niestety, ale, ale będzie część trzecia. Czekajcie na część trzecią. Była gdzieś część pierwsza, część druga teraz jest, a będzie część trzecia.
Would you like a nice energy drink?
Hop. Gdzie wy chce, chcecie, yy, widzowie, żebym yy, takie fajne bombę atomową sprawdził? O kurde, tu jest, tu. Bomba atomowa.
I could live with that choice.
Atomic bomb. Eee, Spadła na niego i go zniszczyła. Nie wiem dlaczego. Ale mamy więcej pieniążków, to więc... Yy, jeszcze nie kończymy, jeszcze nie kończymy, widzowie. Musimy mieć y, dużo, to dużo, bardzo dużo min, bomb.
That's not a bit much. Enough.
O kurde, telefon na to jest.
What about karma?
Każdy wybucha tak samo. Jestem trochę na tym zawiedziony, ale
I live in a box. Good choice. Use that every time.
może to poprawi go. Wow. Hop. Atomowa bomba prosto na niego spadła. Wow. Fajnie, ale, ale ja nie lubię tak spuszczać bomb atomowych. Może wy lubicie, ale ja lubię za to granaty dawać.
That's what I'm talking about.
Po, tak o. Mi się bardzo fajnie nagrywa tą gierkę, to więc jak chcecie więcej, to, to zostawcie lajka i suba.
Wanna trade places?
I tam dzwoneczek, żebyście mieli powiadomienia i to się zacięło. O kurde, mamy nowy ten młotek. Nie mam internetu, to więc go nie zdobędziemy.
Oh! I can't take it!
To więc, to więc pa.
I'll never sleep again.
Żegnamy.